Witam na kanale Jasinki i zapraszam na pierwszy odcinek z cyklu Etno w sieci. Będziemy prezentować warsztaty gry na wybranych instrumentach ludowych, prezentować utwory, a całość zakończymy koncertem online. Instrument, który zainspirował twórców Wiedźmina, zarówno w serialu, jak i w kultowej grze komputerowej. Wykorzystywany szeroko w muzyce filmowej, aby oddać nutkę dawnych czasów. Lira korbowa to rodzaj mechanicznych fidel, w których zamiast smyczka wprawia się strunę w drgania za pomocą koła. Istnieje wiele modeli, które różnią się przede wszystkim kształtem korpusu i ilością strun. Aby nakreślić pochodzenie naszego instrumentu, przenieśmy się więc w czasie. Najstarsza wzmianka o lirze korbowej pojawia się w średniowieczu, w dziele zatytułowanym Quomodo Organistrum Construatur, czyli w jaki sposób zbudować lirę korbową. W trzynastym wieku została wyparta z kościołów i uniwersytetów na rzecz robiących wówczas karierę organów. W tym czasie zmieniła się też jej rola, co pozwoliło zmniejszyć wymiary na tyle, by stała się instrumentem przenośnym, obsługiwanym przez jedną osobę. Wielka popularność liry korbowej wystrzeliła dopiero w osiemnastym wieku. W tym czasie lira rozprzestrzeniła się na całą Europę. Ważnym elementem w Polsce była postać dziada. Był to poważny przedstawiciel ludu wędrownego, który często przewyższał mądrością przeciętny poziom wsi, lecz nie było mu dane działać w sferze miejskiej lub dworskiej. Lirnicy na przestrzeni czasu wykształcili własne tradycje, a na uwagę zasługuje taka brutalna ciekawostka. Zawód ten najczęściej przechodził z ojca na syna. Żeby jednak zapewnić to następstwo po ojcu, często umyślnie pozbawiano dziecko wzroku, aby jako niewidomemu umożliwić wejście do zamkniętej organizacji ślepych śpiewaków. Współcześnie lira korbowa przeszła szereg innowacji. Najważniejszą zmianą było rozszerzenie skali dźwięków do dwóch oktaw i wprowadzenie skali chromatycznej, co w efekcie pozwoliło na uniwersalny dobór repertuaru i znaczne poszerzenie możliwości. Obecnie natomiast liry są w pełni zindywidualizowane. Przełomem w budowie tego instrumentu jest zastosowanie elektroniki i nowoczesnych materiałów, takich jak włókno węglowe czy metalowe koło z nawiniętą gumą, aby nie używać kalafonii. Montaż mikrofonów piezoelektrycznych czyni lirę instrumentem elektroakustycznym. Produkowane są także cyfrowe liry M I D I, a nawet sklejane modele typu zrób to sam.
Dlaczego warto rozpocząć naukę na tym instrumencie? Na pewno dlatego, że w przeciwieństwie do instrumentów klasycznych, takich jak fortepian czy skrzypce, możemy osiągnąć biegłość w każdym wieku. Dla przykładu, w takich skrzypcach trzeba nauczyć się odpowiedniego palcowania, żeby czysto wydobyć dźwięk. Tutaj mamy klawisze, gdzie jedynie trzeba nauczyć się odpowiedniego nacisku. Analogicznie ma się rzecz sprawa ze smyczkowaniem, gdzie w skrzypcach smyczkowanie wymaga wielu lat praktyki. Tutaj mamy koło, którym też oczywiście trzeba nauczyć się operować, gdyż mamy strunę trompetową, która wyznacza rytm, ale jest to na pewno bardziej przyswajalne dla osoby dorosłej. Wspomniana wcześniej struna trompetowa brzęczy przy mocniejszym szarpnięciu korbką. Krótkie i precyzyjne brzęczenia zastępują perkusję. Należy pamiętać, że prawidłowe brzdęknięcia powinny być jak najkrótsze, punktowe, by móc precyzyjnie oddać rytmikę. Do kontrolowania napięcia w strunie trompetowej służy ta żyłka. Dążymy do krótkich i punktowych wybrzmień. Jeżeli będzie zbyt luźna, trompet w ogóle nie wybrzmi. Jeżeli zbyt mocno ją skręcimy, trompet będzie niemalże trzeszczał cały czas. Ważnym elementem w lirze korbowej jest struna basowa, burdonowa, która gra stale jeden i ten sam dźwięk, zwykle wyznaczając tonację utworu. W niektórych modelach można go kontrolować za pomocą przełączników, by móc zmieniać ton w trakcie gry. Głównym elementem w lirze korbowej są oczywiście struny melodyczne. Jedna struna zazwyczaj jest domeną najprostszych, ale też najbardziej historycznie poprawnych lir symfonia. Ale mamy dwudziesty pierwszy wiek, więcej strun to i więcej możliwości. I tak w prezentowanym modelu są trzy, z czego dwie można nastroić w oktawach względem siebie, by uzyskać pełniejszy, głośniejszy dźwięk. Dopiero połączenie wszystkich strun uwalnia magię. Jeśli chodzi o klawisze, to wiele osób myli ich rozstaw w lirze na czarne i białe z pianina, ale z tym jest różnie. Jeśli przyjmiemy siedem stopni skali, gdzie pierwszy stopień wyznacza tonację, to dwoma najczęstszymi układami jest, gdzie pusta struna wyznacza pierwszy stopień lub piąty klawisz. Drugie rozwiązanie pozwala nam grać dźwięki poniżej pierwszego stopnia. Dla przykładu, tak prezentuje się popularna tonacja d-moll dla obu rozwiązań z perspektywy tego, co widzi lirnik.
Na lirze korbowej można grać w większości tonacji. Wszystko zależy od tego, jak nastroimy strunę. Instrument całkiem dobrze radzi sobie przy przestrojeniu struny od tonu dedykowanego, na przykład C, gdzieś tam do D czy do B w dół, ale trzeba uważać, żeby nie przesadzić. Zbyt wysoko nastrojona struna pęknie, zbyt nisko będzie miała za słabe napięcie. Aby nasze cudo pięknie zabrzmiało, trzeba zwrócić uwagę na trzy rzeczy. Te brzydkie papierki, zasłaniane zresztą przez tą osłonę, kontrolują docisk strun do koła. Często nieodpowiedni docisk jest przyczyną niepożądanych dźwięków. Watka na strunach melodycznych powinna być owinięta w oszczędnej ilości. Na burdonowych może być trochę więcej. Co ciekawe, najlepiej sprawdza się tu damski tampon, gdyż posiada równomierny włos. Na zwykłej watce kosmetycznej widać grudki, które mogą powodować jakieś niepożądane brzęczenia. Aby watka się nie ślizgała po kole, trzeba zastosować kalafonię, podobnie jak w skrzypcach, tylko tam mamy kalafonię w formie stałej, a tutaj najlepiej zrobić taką samemu w płynie, by mogła nam się równomiernie po kole rozprowadzić. Wystarczy rozdrobnić zwykłą kalafonię i rozpuścić ją w spirytusie. Następnie wlać do buteleczki, na przykład po kroplach do nosa. Na pewno wielu z Was zapyta, gdzie to kupić. Odsyłam do strony lira korbowa kropka p l, gdzie znajduje się ciągle aktualizowana lista lutników. Link zostawię w opisie. Trzeba zdać sobie sprawę, że wykonanie dobrego instrumentu nie jest rzeczą tanią i nie ma czegoś takiego jak tani instrument dla początkujących. Słabo brzmiący instrument, źle wykonany, szybko zniechęci do dalszej gry, będzie po prostu bezużyteczny, stał jak mebel. Warto zatem zainwestować w profesjonalny sprzęt, który pozwoli rozwinąć pasję i przysporzy wiele pozytywnych emocji na lata. Z mojej strony tyle, dziękuję za uwagę.
Odcinek z lirą zrobił dla Was Paweł Dyjan, a ja zachęcam do śledzenia kolejnych odcinków z cyklu Etno w sieci.